Cześć, witajcie, z tej strony ja, vexolek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, mam dla was kilka fajnych informacji do przekazania, ale na samym wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu na tym kanale, bo co tydzień pojawiają się filmy w weekend, tak jak obiecałem, sobota, niedziela. I ogólnie teraz na ekranie pokazuje się wam 5 ostatnich subskrybentów. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, ponieważ dążymy do celu 700 subskrypcji na tym kanale. A teraz przejdźmy do głównych tutaj rzeczy, które chciałem wam pokazać. Nigdy nie miałem farta ogólnie, jeżeli chodzi o dropienie legend, czy zadwójek, czy z kolosów, z czegokolwiek. I w tym tygodniu powiem wam, że się tak przyfarciło, że nawet sobie nie mogłem wyobrazić, że coś takiego się może wydarzyć. Ponieważ właśnie teraz wam pokazuję, co tutaj będę miał w tym depozycie. Proszę bardzo. Spadł mi taki hełmik z Regulusa. W ogóle się nie spodziewałem. W tym biciu pamiętam, spadło 9 unikatów i jedna lega chyba. I to właśnie dla mnie. Równo 2 dni temu. Screen teraz z tego macie na ekranie. No i to jeszcze nie jest wszystko, tak? To jeszcze nie jest wszystko, odłożę sobie tylko to do depozytu. I teraz zaloguję się na drugą postkę. Tutaj też czeka druga niespodzianka. A tą niespodzianką są, proszę bardzo, oto takie buciki z Lambo z oślepką na maga. Chcę wydropić buty dotyk na łowcę, to wraz dropię buciki z Lambo na maga z oślepką. Ale spoko, zawsze się przyda, ile to w sumie daje esy. Na kiedyś jakbym potrzebował 14 esencji. No bo i tak tych dwóch magów, co mam, będą przebijani na wyższe poziomy, więc to mi się szczerze nie przyda. Tak samo te łapy, one są akurat takie fatalne. To też jest darmowe 14 esy. A teraz, moi drodzy, wielka niespodzianka, ponieważ jak widzicie, dostałem się na świat Navis, na którym aktualnie jestem. Znajduje się tutaj moja pierwsza postać, jedyna aktualnie. Mag, 130 level, który jest cały czas ekspiony, jest w trakcie po prostu, w trakcie expa. Bardzo się cieszę naprawdę, bo chciałem sobie pograć tutaj na jakimś privku w końcu i udało się tego dokonać. Robię sobie powoli zakon, troszeczkę sobie ekspię tą postać. Planuję wbić 300 na tym magu. Ogólnie jeszcze zostały 2 dni eventu tutaj, ponieważ dla właśnie nowych osób, czyli takich jak ja na przykład, które dopiero dołączyły na ten świat, jest zwiększony trochę exp razy 5 z mobów, a nie razy 3, tak jak jest normalnie na świecie. Więc też jest jakieś ułatwienie właśnie dla nowych graczy na tym świecie, żeby sobie podekspić postać. No i w gruncie rzeczy robię sobie tutaj zakonik i zaraz zobaczę, wykonałem swoje zadanie. I wpadł mi nawet 131 level. Naprawdę bardzo fajnie exp leci z tego zakonu. Udało mi się też tutaj wydropić parę błóg.
Bo dostałem się tutaj, dostałem zapa 2 dni chyba przed końcem eventu, albo 3. No i jeszcze udało mi się troszeczkę tych grzybków ubijać, udało mi się zrobić dwa stroje, w gruncie rzeczy tylko te najsłabsze, unikatowe, ale zawsze to jest coś i będzie jakaś pamiątka. Troszeczkę ulepy też się udało nazbierać, jakieś błoga na lód, na questy expa. Było bardzo ciężko przez pierwsze 2 dni i udało mi się zdobyć właśnie 9 błóg takich unikatowych ostatni dzień grzybobrania. I takie 3 heroiczne. Myślałem, że już naprawdę nic mi z tego nie wypadnie, z tych grzybków do expa i się już po prostu załamałem, ale w ostatnim dniu wypadło mi 9 unikatowych, 3 heroiczne. No a do questów jest troszeczkę więcej, ale to się też bardzo właśnie przyda. Odpalam sobie właśnie to, kiedy chcę na przykład zakon oddać i tak dalej. No i co? I plany są na dzisiejszy odcineczek. Jeszcze nagrywam to przed kopalnią, która będzie o 18 godziny, czyli godzinę przed nagrywam. Taki plan jest, żeby porobić zakon trochę podekspić i jak się uda zbić jakichś kolosków jeszcze na klasiku. Tak więc ja tutaj jeszcze zerknę sobie, co mam tutaj do zrobienia z zakonu i zaraz się widzimy. Ogólnie widzowie to mam tutaj co do zrobienia sobie questa właśnie na te truchła, czy tą mumię, czy jakieś tam inne tej mopki. Ale raczej nie będę wam tego pokazywać, no bo jednak to troszkę będzie takie żmudne do oglądania. Dlatego po prostu przyspieszę to lub zobaczymy się, jak będę oddawał po prostu wszystkie questy i wtedy zobaczycie, ile expa dostanę. Mam tutaj bodajże z 10 questów zakonu do zrobienia, może troszeczkę mniej, więc zobaczymy, ile dostanę. Myślę, że do 139 mogę w gruncie rzeczy to wbić, bo potrzebuję wbić właśnie ten level, żeby ubrać sobie taką różdżkę, bo no, używam zwyklaka na 110 level, tak? I to jednak nie jest zbyt, zbyt dobre i nie expi się tym przyjemnie, ponieważ padam na nawet E2, gdzie mam 20 leveli przewagi po prostu. Mam strasznie tutaj słabe EQ, a nie mam w sumie siana, żeby kupić sobie jakieś lepsze nawet unikaty, ani na aukcjonerze nie ma tu żadnych unikatów, które by po prostu pasowały i cenowo, i levelowo do mojego maga. No więc taka to jest sytuacja. Dobra, tak więc ja szybko ogarnę tutaj cały zakonik i widzimy się za chwilę. Widzowie, nagrywam to w dniu następnym, ponieważ <laughs> nie udało mi się wczoraj nagrać kolejnej części z tego ekspienia całego, ponieważ była kopalnia, potem koloski, zupełnie nie miałem czasu, żeby cokolwiek nagrać. Stoję sobie aktualnie na 104.4 w moim tropicielu na klasiku, na berserku tutaj i sobie go zbiję, tylko nie wiem, czy będzie to turowo jeszcze.
Może jeszcze... A, bo dobra, wcisnę R, zobaczymy, co się stanie. No, mało co brakowało. Ogólnie powiem wam, że ten tropik jest bardzo mocny, bo w takim secie wyniosłem ziomeczka w 5 legach. Potem drugiego gościa również. No więc naprawdę ma moc ten tropicie, mimo tego, że ma jedną legę. A co do wczorajszej aktualizacji mojego ekspienia, to teraz mogę wam w gruncie rzeczy pokazać. <laughs> Nie pamiętam, na którym levelu wczoraj skończyłem, ale... Ojejku, to jest muzyczka jeszcze z Margo włączona. Ale mam aktualnie 208 level, nie? Przypuszowałem troszeczkę, ja postanowiłem, że ostatni dzień eventu, ponieważ na Lewie akurat jest event 5 razy więcej expa, na przykład za mopki, nie wiem czy za questy też, ale chyba też, do 21. No, czyli do jutra w gruncie rzeczy, dlatego chciałem troszeczkę sobie podbić tutaj trochę levelka i w gruncie rzeczy mi się tu udało, bo jednak miałem chyba 150 czy tam 140 level, szczerze nie pamiętam, musiałbym zaraz zobaczyć. Widzowie, mamy jeszcze Patrysia tutaj, eleganckiego na klasiku. Nie zdążyłem nawet jeszcze sprawdzić, który tam wbiłem w sumie level wczoraj, zaraz to zerknę. Ale zanim to zbijemy sobie Patrysia. Mam nadzieję, że to jakieś komplikacje wyszły, bo jedna osoba się nie przywołała. No proszę bardzo, właśnie. I bijemy w 9. I uwaga, co tu jest spadnie. No, troszeczkę lipny locik, no ale może jakąś skrzynkę chociaż złapię, oby. No i nic nie złapałem. No szkoda, szkoda, ale nic. Dobra widzowie, już sobie sprawdziłem. <laughs> Dokładnie miałem 132 level wczoraj. No to możecie sobie policzyć, ile wyekspiłem już w dniu dzisiejszym. W sumie ja to nawet sam policzę 132, 8, czyli 68 plus T8. No to będzie 76, jak się nie mylę, ale mogą być jakieś problemy z matematyką. No, 76 leveli wyekspiłem parę godzin dosłownie, bo jest dopiero 16. Więc jeszcze troszeczkę czasu jest. No, ale chcę tak wbić przynajmniej 250 i potem podawać sobie dwa razy pizzerię oraz cały zakon od 200 powyżej, bo teraz nie będę dawał jeszcze żadnego levela, bo ogólnie nie wiem, czy nie oddać questów na 220 czy tam 30 levelu, ponieważ nie lubię strasznie tego ekspowiska, co jest pod Pod kwiecistym. Chodzi mi dosłownie właśnie o te Madoki chyba, czy jak oni tam się nazywali. Ogólnie tam są takie średnie troszeczkę ekspowiska, trzeba łazić między tymi grotami i nieprzyjemnie mi się tam zbytnio expo i strasznie nie lubię. Chodzi mi o to ekspowisko po pająkach. Tak dokładniej. I naprawdę nie lubię tam expić, nigdy nie lubiałem. Jak jeszcze pająki mi przychodziły, to potem następne ekspowisko, które najbardziej lubiałem, to właśnie było Macho, już to najmniejsze. I w sumie o tak staram się to omijać, te całe Madoki krokodyle, bo jest to dla mnie jednak żmudne. I w ogóle jest jeszcze Karmazyn. Nie wiem, czy zdążę się załapać, bo tu zacząłem właśnie dialog z postacią, ale logam szybko na Karmazyna. No i niestety, widzowie, tutaj widzę, że Karmazyn został zbity chyba przez tego oto gracza. Jakiś 5-8 nam się chyba tutaj wbił, więc się dokładnie stało. No ale Karmazyna nie ma w każdym bądź razie. Wracam sobie na nawiska. Dokończyć tutaj questa, nie wiem, ile mi szczerze zostało, bo robię sobie tu jakieś questy po prostu, żeby wbić ten level, bo expić mi się nie chce zbytnio na tym levelu. I ogólnie strasznie żmudne są te questy i czasochłonne. Naprawdę strasznie długo one trwają, że ten błogo naprawdę zlatuje i nic się nie dzieje z tym błogiem, nie jest w ogóle wykorzystywane, bo pół godziny robię te questy zasrane. No i nic się więcej tutaj w gruncie rzeczy nie dzieje. Mam plany też za niedługo kupić sobie tutaj drugą postkę. No jak muszę też zauważyć, kupiłem sobie Ekuza smocze łuski, te czasowe na 5 dni, bo padałem na mobach ogólnie, które mają nawet dwa levele mniejsze na przykład ode mnie. Więc byłem po prostu zmuszony, żeby kupić w końcu te EQ, bo się nie dało po prostu expić. Nie dało się expić. No ale wszystko już jest na swoim miejscu. Udało mi się też podrobić jakieś różne unikaty. Zawsze jakieś sianko wpadnie. Dodatkowo dzięki temu expu właśnie na sekcie czy sali królewskiej udało mi się też zarobić troszeczkę utulni sianka. Naprawdę jest spoko, bo nie miałem nic, naprawdę po prostu nie miałem nic. I brakowało mi nawet na rozdanie łumek albo na mistrzostwo i proszę bardzo. W tym momencie znaleźliśmy właśnie sobie Wiwkę. Zapytam się, czy ktoś przyjdzie na Vivianę. Ogólnie to <laughs> zrespiła mi na twarzy. Tak. O proszę, będzie jeden gagatek, który przyjdzie na Discord, znaczy na Vivianę. Tu jest ktoś mi wchodzi, wychodzi na Discordzie, zaraz ich powyciszam sobie. Zawołam jeszcze Discordzika i widzimy się, jak będziemy bili Viwkę. Udało mi się w ostatnim momencie zaatakować jeszcze Vivianę, mam nadzieję, że to chociaż zbije, bo patrzyłem Discorda właśnie, powiadomiałem o Herosie i akurat tutaj ziomeczek wbił, więc naprawdę w ostatnim momencie udało mi się ją złapać. Tutaj się leknę w gruncie rzeczy. Niestety timer będzie oddany dla wrogiego klanu, ale grunt, że raczej to zbije, tak mam nadzieję.
Dobra, zbite. No i spadł unikatowy pierścień. Jak widzicie, troszeczkę typków się tutaj zleciało, ale udało mi się na szczęście ją wybić, więc nie zbili jej, ale mają za to timer, no ale to nic nie szkodzi. Ale co dalej zrobić tego quest? Jakiś unikacik za 2.2M, więc też spoko, zawsze jakieś emki wpadną. Może jakieś heraki się kupi na wyższy poziom. I tutaj teraz sobie pogadam z karczmarzem w gruncie rzeczy. Zaraz będziemy logać na berserka i w gruncie rzeczy to nie przedłużam wam robienia tego questa, tylko widzimy się, jak będę już go oddawał. Widzowie, zapomniałem również wspomnieć, że nie złoście się też, że takie odcinki na razie wyglądają, ale jestem w trakcie ekspienia wszystkich postaci, więc nie mam po prostu wam jak robić kontentu zbytnio z herosów, kolosów i tak dalej, no bo nie mam jeszcze nawet wyekspionych dwóch postaci, nawet jednej nie mam na nawisie wyekspionej na taki level, który chcę, więc nie mam w sumie co bić, ani żadnej dwójki, ani żadnego herosa z klanem, ani nawet kolosa, więc na razie musi tak to wyglądać, ale myślę, że jak już będę miał tak z dwie postacie, to myślę, że kontencik fajny będzie dało się ukręcić, ponieważ plan jest taki, żeby wbić tą postać na 300 poziom, a następną, czyli drugą postać na 167, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz lecę dalej robić questa. Widzowie, ogólnie padłem na jakimś w ogóle questie śmiesznym, nie wiem nawet z czego to było, ale padłem na jakimś quesciku, więc lognąłem sobie na berserka, proszę bardzo, nawet mi procenta nie zabrał. W tym momencie idę się ustawić jeszcze na jedną E2. Trochę się spóźniłem, właśnie została zbita między innymi właśnie Szefu. Ogólnie w ten poniedziałek, czyli jutro lub za tydzień, w piąteczek mi się wydaje, albo też w poniedziałek, może wystartować już event Halloween, więc naprawdę będzie fajnie, bo jest herosik na 4.0 level, będzie co obstawiać, więc na pewno jakiś kontencik dodatkowy będzie i będę miał po prostu co wrzucić sobie jeszcze na fajnego YouTube'ka eleganckiego. Jak już nie wspominałem, to teraz mówię, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego materiału tworzonego na tym kanale. A teraz idę zobaczyć, czy już zrespiłem na nawisie. No i co widzowie, chyba oddajemy tutaj queścika już. Mam go założone, nie wiem, czy to jest koniec, ale mam taką nadzieję. No i jest koniec, dostałem, można powiedzieć, w sumie level, jakieś denarki, coś tam jeszcze do expa. No i co ogólnie? Będziemy chyba kończyć odcineczek powoli. Widzowie, jeszcze mam do was jedną sprawę. Na moim kanale pojawiła się w społeczności ankieta dotycząca nagrywania odcinków i jest tam do wyboru albo sobota, niedziela, czyli jak do tej pory, żeby się odcinki pojawiały, albo żeby pojawiały się dwa razy w tygodniu, czyli jeszcze większy opór i lecimy z koksem i będzie się pojawiać w środę oraz w sobotę lub niedzielę, tak jak też do tej pory.
Możecie głosować. Ankieta trwa, z tego co pamiętam, od wczoraj chyba. Daję wam jeszcze czas tak do wtorku, ale widzę, że większość głosów i tak jest na środę oraz sobotę lub niedzielę. No więc będę musiał się spiąć troszeczkę i lecimy po ten 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że w miarę szybciutko to wbijemy i się kiedyś uda, bo jednak jest to jedno z pierwszych marzeń dotyczących kanału na YouTube. Potem wleci jakieś 10 tysięcy pewnie, ale na razie bez przesady 1000 wystarczy. Zapraszam też do wbicia na mojego Discordzika, do którego link znajduje się w opisie. Tam też są powiadomienia o filmikach i jakieś giveawaye różne i inne takie sprawy. No sami wiecie, o co chodzi. No i w gruncie rzeczy idę jeszcze szybko typeczka tutaj zniszczę, żeby nie mógł sobie poekspić z przeciwnej frakcji. Na sam koniec odcineczka. On tutaj będzie przedłużył, ale to nic, bo ja go i tak zdążę zniszczyć. No jednak nie zdążę go zniszczyć, bo wytepał. Ale przynajmniej nie dałem mu tutaj poekspić, czy tam porobić sobie zakonu, czy tam jakichś innych questów. Tak więc subskrybujcie, lajkujcie. Dziękuję za dzisiejszy odcineczek. Do następnego, trzymajcie się, no i cześć!